Tylko jeden raz do roku, dzień, zwykły dzień, który liczy się od roku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś na rok spada w darze. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A ty wszyscy usną wreszcie noc wina stanie się.
O duchowie ze skrzydłami, co wy zrobić chcecie z nami?
My nic złego nie czynimy, stać strzeżymy, troszkę śpimy. Czemu zabić nas tu chcecie?
Wysłał do was nas Bóg z nieba, bo nowinę wam wiedzieć trzeba. W Betlejem Mesjasz Pan przyszedł na ziemię.
Mesjasz przyszedł do ludzkości, chwała Bogu w wysokości. Całe wieki my czekali, wciąż tęsknili, wyglądali.
O radosna to nowina, mów, gdzie znajdzie Boga Syna.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, w górach pasał owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał.
Józef obok czuwa z radosnym uśmiechem. Zwierzątka Jezuska grzeją swym oddechem, a mały Jezusek do nich się uśmiecha. Że zasnąć nie chce, tak jakby wciąż czeka, Maryja z uśmiechem swemu dziecku szepcze.
Czemu mi, mój skarbie, zasnąć ciągle nie chcesz? Czemu w dal spoglądasz? Kogoś ci potrzeba? Zaśnij, zaśnij, moje słonko z nieba.
Nagle w środku nocy słychać głosy z dali. Coś się tam dziać może, może coś się pali? Wyszedł ze stajenki Józef, w dal spogląda. Jakiś ludzi widzi, ktoś tutaj nadciąga.
Idzie ku nam, Mario, jakaś karawana. Rzecz to niesłychana. Chyba to królowie, bo po co by mieli korony na głowie? Oczom nie wierzę. Z drugiej strony biegną też pasterze. Ależ oni pędzą. Czyżby ktoś ich gonił? Nie, Mario, oni królów chcą przegonić. Ale cóż to? Królowie znać też przyspieszają. Nic ja nie rozumiem. Chyba wyścig mają.
Nie trwóż się, Józefie, do dzieciątka biegną. Śpiewajcie mu jeszcze do snu kolędę.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieśnidełko. Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty kochanu płaczu utulaj.
Witam wszystkich, jestem Jagna, młoda, zgrabna i powabna. Zmywam, ścieram, sprzątam kurze, u Heroda w dworze służę. Jestem tak jakby hmm, o dobre słowo, kwalifikowaną pomocą domową. Oho, idzie Herod, wiem ja już co zrobię, szybciutko w kąciku schowam się sobie. Wiedzieć dobrze, co Herod radzi, jest co potem powiadać dla czeladzi. Tylko niech nie myśli ktoś, że podsłuchuję, ja się po prostu interesuję.
Ciężki żywot jest Heroda, wszędzie zdrajcy, służba droga, chcą rządzić królem i światem, ale ja nie pozwolę. Kto na drodze mej dziś stanie, straszną karę wnet dostanie.
Brawo, brawo, mój Herodzie, silne rządy są dziś w modzie.
Ktoś ty, jakżeś się tu dostał? Pilnowanie dałem rozkaz.
Więc rozstrzelać rozkaz straszę, bo jak widzisz, ja tu włażę. Tyle, że to nic nie zmieni, bom ja panem świata cieni. I jak zechcę, tak tu stanę, zwą mnie diabłem, wel szatanem.
Boże, diabeł!
Po co wzywasz tu imienia niebieskiego? Jam jest twoim przyjacielem. Dogadamy się, kolego.
O czym będziemy rozmawiali? Idź precz, niech cię piekło spali.
Nie chcesz dzisiaj ze mną mówić? Trudno, to cię może zgubić. Cóż, nie władzę biorą młodzi.
Czekaj, czekaj, o co chodzi?
Nic takiego, tylko tyle, żeś już królem tylko chwilę. Nowy król net zacznie władać. Chciałem pomóc, nie chcesz gadać, no to trudno, cześć frajerze.
Nie, nie, czekaj, mówiąc szczerze, to był tylko żart, mój panie czarcie. Cóż to, nie znasz się na żarcie? Siadaj proszę, o co chodzi? Jaka władza? Jacy młodzi?
Powiem więc bez lania wody, jest na świecie już król młody. W Betlejemie się narodził.
Ha, ha, ha.
O co ci znów chodzi?
W mym królestwie nowa władza? Panie szatan, pan przesadza. W Betlejemie, diabełeczku, mam agentów w tym miasteczku. Wciąż przynoszą mi nowiny, nie ma groźnej tam dzieciny.
Przestań ty mnie denerwować, z kim ja muszę tu pracować? Myśl troszeczkę, myśl o chwili, gdy trzej króle tu przybyli. Czy pamiętasz, co mówili? Czego chcieli, gdzie dążyli?
Owszem, byli, powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli uczcić niskim swym pokłonem i za gwiazdy się ogonem. Nie, nie byli niebezpieczni, to wariaci jacyś śmieszni.
Toż to durna pało, trzech ich naraz zwariowało. Przyszli oni w twoje ziemię, króla znaleźć w Betlejemie i uczcili darem złotym. Nie wiedziałeś, głupcze, o tym?
Więc naprawdę jest król nowy? Zamach stanu już gotowy? Nie ma już co dłużej, dłużej zwlekać, brać pieniądze i uciekać. Obym zdążył, Boże drogi, szybko, złoto, no i w nogi.
Siadaj, spokój, po co trwoga? Po co zaraz wyzwać Boga? Słuchaj dobrze, ten król przecie to dopiero małe dziecię. Nim dorośnie, by ci wadzić, możesz teraz je tu zgładzić.
O mój Boże, com słyszała, aż się jeszcze trzęsę cała. A ten Herod, tort wcielony, wiem już temu nie ma żony. Ale nie ma co się chować, trzeba szybko biec, ratować, ostrzec Marię i Józefa, niech z dzieciątkiem stąd ucieka.
Już z rozkazu jaśnie pana zgraja zbójców rozesłana. Już płacz lament słychać wszędzie, co to będzie, co to będzie.
Józef, Mario, posłuchajcie, dziecię bierzcie, uciekajcie. Herod chce je dzisiaj zabić, kazał zbójców swych wyprawić.
Jakich zbójców? Dziewko hola, czy nie jesteś czasem chora?
Toż to Jagna, o co chodzi? Czy coś dziecku tutaj grozi?
Jagno, czemuś taka blada? Coś się stało? Opowiadaj.
Nie ma czasu na powieści, mam ja dla was straszne wieści. Herod zwąchał się z szatanem, chce być teraz świata panem. I to razem uradzili, by Jezusa dziś zabili. Uciekajcie,
Stwierdzić muszę, że sprzedałem diabłu duszę. Nie chcę już na tronie siedzieć, chcę do piekła iść i koniec.
No to jazda z tego stołka, siup do piekła, do kociołka.
No to mamy z głowy Heroda i czarta. W następnej odsłonie wielka radość będzie. Wszyscy do stajenki przyjdą po kolędę.
Śpiewały. Dobra wszelkiego z serca życzymy. O łaski Boże dzieciom prosimy, by wśród nas było Królestwo Boże. Zbawcę prosimy, tu w pokorze.
Proszę Państwa, wystąpili przed Państwem uczniowie klasy trzeciej A i klasy trzeciej B. W roli świętej rodziny państwo Gablerowie z maleństwem. Klasy zostały przygotowane przez wychowawców panią Joannę Chodecką i panią Beatę Wolską oraz panią katechetkę, panią Katarzynę Rosiak-Okraj. Taniec, który na początku naszego przedstawienia zatańczyli uczniowie, przygotowała pani Małgorzata Banyś. Dekoracje, proszę Państwa, wspólnie z wychowawcami przygotowali rodzice.